Nazywam się Jarema Dubiel, budownictwem ekologicznym zajmuję się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Wtedy po raz pierwszy, będąc na zaproszenie przyjaciół z, ze szwedzkiej firmy Mother Jord, wylądowaliśmy w Krystianii i tam budowałem pierwszy dom z kostki słomianej, właściwie to była stajnia. Później takie domy oglądałem we Francji. Zajmowałem się budownictwem, robieniem takiej cegły adobe. Myślałem, że to jest dobry pomysł. To się okazał w naszych warunkach niezbyt dobry pomysł i kiedy poznałem Paulinę Wojciechowską, Polkę, architekt, która skończyła architekturę w Londynie, a później praktykowała w najsłynniejszych na świecie miejscach, czyli Canelo Project i Cal Earth Academy Nader Khalili. Tam zbierała tą wiedzę na temat budownictwa alternatywnego. Przyjechała do Polski i od niej się właśnie uczyłem tego budownictwa, które mm, nazywamy budownictwem z gliny i słomy. Faktycznie to jest budownictwo z kostki słomianej i ten domek, który widzimy za plecami, jest drugim takim domkiem w Polsce i jak dotąd jedynym, gdzie kostka słomiana jest, tworzy tę strukturę nośną. I jest to naprawdę fenomenalne budownictwo, izolacja, kiedy słoma jest właściwa, to znaczy złota i elastyczna, kiedy była kostkowana, wówczas w każdej rurce słomy jest powietrze i to powietrze jest jedną z najlepszych izolacji. Dodatkowo tynkowanie gliną sprawia, że taka ściana cały czas oddycha, ma właściwą wilgotność, bardzo dobra jonizacja ujemna powietrza. O jonizacji w Polsce właściwie mało się mówi, kiedy się rozważa problemy budownictwa. Oprócz tego jest fajne, że dużą część na przykład tynków można wykonać samemu. Jest to, spełnia to tą całą jakby definicję budownictwa ekologicznego, bioregionalizmu. Tutaj drewno jest lokalne, użyte do, do, do budowy, kostka z Żyta jest lokalna, glina jest lokalna. Właściwie oprócz rurek i folii izolacyjnej na dachu wszystko jest lokalne. Ten konkretnie dom jest na podmurówce z worków. To jest też bardzo nowa, nieznana w Polsce technologia, sandbag building czy earthbag building, gdzie wypełnione piachem bądź gliną worki ubija się specjalnym ubijakiem, stabilizuje drutem kolczastym i to się robi w miarę szybko. Z kostki układa się, kiedy mamy dobrą już kostkę gotową, układa się ściany bardzo szybko, natomiast tynkowanie jest dosyć mozolne. Jeden metr kwadratowy tynku o grubości jednego centymetra to jest ponad osiemnaście kilogramów. No, na zewnątrz tego tynku powinno być przynajmniej dziesięć centymetrów, wewnątrz pięć, więc mamy piętnaście centymetrów grubości tynku razy osiemnaście, więc wychodzi całkiem przyzwoity ciężar, już to tylko z jednego metra kwadratowego. Glinę trzeba odpowiednio rozrobić, ugnieść, wymieszać, w zależności która warstwa, ale wymieszać z sieczką bądź ze słomą, bądź w tej warstwie finalnej z piaskiem i klejem naturalnym, klajstrem robionym z mąki. To wszystko trzeba potem doprowadzić do poziomu takiej gęstej śmietany i tym to nakładamy warstwami na ścianę. Więc kiedy jest upał, tak jak dzisiaj, taka praca jest bardzo przyjemna. Kiedy jest zimno, wtedy praca przestaje być tak przyjemna i są to naprawdę duże, duże ilości gliny, piachu, wszystkiego. Każdy może, no jak wszystko, jeżeli się nauczy, to może i ta nauka może być w miarę szybka, natomiast są rzeczy, które wymagają już wysokiej klasy specjalizacji, dlatego nie, trudniej jest zbudować dom, gdzie słoma jest konstrukcją nośną. Także o wiele wygodniej jest jednak zrobić klasycznie na fundamencie czy na stopach strukturę nośną z bala. Na tym się powinien opierać dach i pod tym dachem spokojnie budujemy. Nie radziłbym nikomu, kto nie ma wprawy w ciesielce, żeby sam tą ciesielką się zajmował. Tutaj jednak każdy błąd może się bardzo straszliwie zemścić i widziałem takie źle, źle porobione struktury nośne. Natomiast kiedy jest już struktura nośna, kiedy jest dach i samo prowadzenie ściany do góry, to po dwóch warsztatach trzydniowych już można samemu to robić. Również z tynkami jest po prostu prosta zasada. Jeżeli tynki, które się zrobiło, pękają, to znaczy, że się zrobiło za tłuste, można je skuć, dodać jakiegoś wypełniacza, chociażby piasku czy sieczki i położyć jeszcze raz, jeżeli się tego nie zrobiło dobrze. I to może oczywiście każdy zrobić. Dlatego też, jeżeli ktoś chciałby to robić, to po pierwsze bym radził, żeby jednak trochę popraktykował u kogoś, kto wie, jak to robić, a potem, żeby zaczął od jakiejś małej struktury, powiedzmy buda dla psa, Żeby powolutku, powolutku nabierać wprawy. Generalnie jest takie powiedzenie, że pierwszy dom buduje się dla wroga, drugi dla przyjaciela, trzeci dla siebie. I jest tu duża mądrość. Ja mówię, już w tych wielu budowach brałem udział, a każdy, każda następna, nawet każdy warsztat, bo prowadzę warsztaty od dwunastu lat, każdy warsztat yy, to są nowe jakieś sytuacje pogodowe, nowe sytuacje z materiałem. Często kostka jest nie taka, jak powinna być, no i to są wyzwania, nad którymi trzeba mocno pomyśleć, żeby wyjść obronną ręką. Taki dom na pewno jest lepszy od domu tradycyjnego, bo ma lepsze parametry zdrowotne, ma większą wilgotność, więcej świeżego powietrza jest w takim domu, lepsza jest jonizacja, lepiej się oddycha w takim domu, lepiej się człowiek czuje. To nawet widać po zwierzętach, które zawsze preferują coś takiego od budownictwa, powiedziałbym, nowoczesnego. W tym domu się oddycha świetnie. Ludzie, alergicy, ludzie z astmą sami mówią, że czują wyraźną różnicę. Jest też coś takiego, że nawet jeżeli się mieszka w domu betonowym i nawet jeżeli się jedną ścianę gliną otynkuje, już się zmienia w tym, do, w tym pokoju, w tym pomieszczeniu z tą jedną glinianą ścianą, yy, zmienia się aura, zmienia się, no zmieniają się warunki, które pozwalają lepiej się czuć w takim, nawet jeżeli, jeżeli jest to beton, to ta jedna gliniana ściana dużo zmienia. Tutaj tej gliny mamy sporo na ścianach, także no, naprawdę fajnie, fajnie się w tym funkcjonuje. On jest o tyle tańszy, że jak mówię, no, jeżeli używamy materiałów lokalnych, no glina w Polsce w ogóle nie jest wartością, więc można ją mieć za darmo. My dostaliśmy, bo tutaj piaski są, dostaliśmy do tej budowy glinę, żeby tylko zwrócić za koszt transportu. Czyli za darmo dostaliśmy glinę, zapłaciliśmy tylko za transport. No, możemy ją samą rozmieszać, sami rozmieszać, sami możemy tynkować, jak mówię, po jakimś tam krótkim warsztacie. No i to jest, to jest na pewno oszczędność rzędu dwudziestu do trzydziestu procent kosztów budowy. Natomiast ta reszta, te siedemdziesiąt procent, to są rzeczy, których się nie obejdzie, no bo to jest dach, to są rury, to jest struktura, to jest drewno, to jest elektryka. No i oczywiście też można samemu zrobić elektrykę, ale po pierwsze jest to chyba nielegalne, po drugie jednak dobrze jest czasem wziąć fachowca. <laughs> Tak samo jak gaz, jak szambo, jak no, no to, to są wszystko rzeczy, które, no, które kosztują tyle, ile kosztują w każdym, w każdym budownictwie. Generalnie, jak się mówi, ściana to jest około właśnie trzydzieści do trzydziestu pięciu procent i tutaj możemy poczynić poważne, poważne oszczędności, no ale takie oszczędności, że po prostu własnymi rękami czy z przyjaciółmi to robimy.
Używamy własnych materiałów. Domów słomianych w Polsce nigdy nie było, ta, ta, ta sztuka nigdy do nas nie dotarła. Takie domy pierwsze powstały w Stanach Zjednoczonych, pierwszy dom, który powstał w Nebrasce, stoi do dzisiaj. Trafiły do Europy przed, tuż po pierwszej wojnie światowej, w latach dwudziestych i wiem, że we Francji było duże zainteresowanie i też domy nawet piętrowe do dzisiaj budowane we Francji stoją. W Polsce tradycja była budownictwa kop. To jest taka mieszanka gliny ze słomą, czyli ściany glinianej. Była też tradycja y, robienia cegiełek, czy takich bloczków z glinosłomy i tradycja ziemi ubijanej w szalunku. Wszystkie te trzy technologie rzeczywiście były, spotyka się je do dzisiaj, tyle tylko, że ludzie się tego wstydzą. Jakaś histeria, która już kiedyś zapanowała w dawnych czasach, później była wzmocniona silnie w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, kiedy wchodziła wielka płyta betonowa z Rosji, więc ośmieszano budownictwo gliniane, wyrzucano z bibliotek, również tych uczelnianych, książki na ten temat. No to przykre, smutne, jak inne zresztą <clears throat> rzeczy, które się wtedy działy. I do dzisiaj ta blizna nie została w pełni, jakby, no nie zabliźniło się to. Do dzisiaj pokutuje, do dzisiaj ludzie, którzy mają fajne gliniane domy, wstydzą się tego, tynkują je cementem, no i psują, bo glina, cement nie oddycha i glina wymieszana z sieczką, nawet jeżeli służy do zrobienia takiej cegiełki, czy, czy ubijana w szalunku, to pod wpływem tego tynku nieoddychającego tam się zaczynają jakieś procesy pleśniowe i ten dom źle funkcjonuje albo w ogóle nie funkcjonuje. Natomiast setki, jeśli nie tysiące takich domów powstały. Również to jest też wielki temat, bo przejęliśmy albo żeśmy też budowali tam na ziemiach zachodnich, po niemieckich, te domy szachulcowe, czyli struktura drewniana, wypełnienia, a wypełnienia właśnie pomiędzy tym drewnem były gliniane. Teraz wchodzą często no, nowi właściciele polscy, którzy gliniane cegły czy tą glinobitkę wyrzucają z tego szachulca, wsadzają cegły wypalane na cemencie. No i to jest smutne, bo po prostu cement nie oddycha tak, jak oddycha glina, w związku z czym wilgoć tam siedzi bardzo długo i drewno zaczyna gnić. I domy, które przetrwały setki lat i dziesiątki wojen, a <clears throat> nie przetrwają krótkiego okresu, kiedy są w niefachowych rękach. To jest smutne. Takie domy gliniane oglądałem w Hiszpanii. Jest słynny Słynny w Grenadzie pałac budowany jeszcze przez muzułmanów w ósmym wieku, Alhambra, i on jest zbudowany z gliny i on do dzisiaj ma się dobrze. Tam niektóre złocenia odpadły, niektóre kolory, które w każdej chwili można zrekonstruować, natomiast cała struktura nośna funkcjonuje znakomicie. Również w Warszawie jest piękny pałac, obecnie biskupi, z końca osiemnastego wieku i w Tarchominie. I do dzisiaj ten pałac funkcjonuje znakomicie, nic się tam złego nie dzieje, po prostu jest właściwie traktowany, jest zaopiekowany, w związku z czym jest to materiał, no, można powiedzieć, na tysiące lat. Tutaj największym zagrożeniem dla tego typu budownictwa jest straż pożarna, bo nawet nie ogień, ogień tutaj dużo złego nie zrobi, a straż, straż pożarna potrafi no, pod ciśnieniem wodą zniszczyć to bardzo szybko. No oczywiście jak jest dach dziurawy, no i też przez zimę tam by coś ciekło, kapało, z tym, że to wtedy widać punktowo, glina zmienia swój kolor, można dach naprawić, wyciąć to, co zgniłe, czy jakoś i naprawić to bardzo szybko, także to nie jest taki wielki problem. No, jest to, jak mówię, no, uniwersalne, bo nawet jeżeli coś jest źle zrobione, nawet jeżeli tynk odpadnie, można ten tynk z powrotem namoczyć, ugnieść, użyć ponownie. Tu bardzo fajnym paru moich znajomych właśnie przejęło jakieś takie domy przeznaczone do rozbiórki i te ściany świetnie już we właściwej proporcji zmieszane, glina już właściwie schudzona i świetnie to się używa jako budownictwo ponowne. Tak samo y, przez długi okres czasu taka glinosieczka była używana do izolacji sufitów, znaczy tej między kuchnią a sufitem, tej podsufitki. Ludzie to te, teraz często wyrzucają na drogi, także ostatnio, no jakiś czas temu moja znajoma przejęła taką podsufitkę i otynkowała kilka ścian, jeszcze rzeźbiąc je dodatkowo. I to właściwie miała super materiał przygotowany, rozrobiony i tylko nakładać na ścianę. I to jest też wspaniałe, bo y, poziom obciążenia środowiska jest minimalny. Jeśli taki dom nawet przestanie istnieć, to raz, że w każdej chwili materiał, tą glinę, te tynki można użyć. Dwa, jeżeli się nawet nie użyje, no to po prostu będzie górka, na której wyrośnie trawa i kwiaty i tego obciążenia, jak przy tym nowoczesnym budownictwie toksycznym, pełnym różnych substancji, które się rozkładają setki lat. No tutaj tego nie ma. To jest wszystko naturalne. Wspaniale się buduje. Tutaj różne realizacje powstawały razem z naszą córeczką, która od urodzenia brała udział, taplając się w glinie, czy bawiąc się, czy ciesząc. Dzieci mają bardzo duży fan, czyli razem można budować, bo jest to zdrowe w przeciwieństwie do wapna czy cementu, który wygryza ciało, jest niebezpieczny, toksyczny. No to glina jest zdrowotna.
Po całym dniu pracy gliną, no, często panie są zachwycone, bo ręce mają jak po wyjściu od kosmetyczki. Świetnie się spisują, no to już może nie w budowie, ale na jakichś warsztatach czy zabawach. Ten materiał, gdzie nawet dzieci upośledzone umysłowo znakomicie się odnajdują, coś sobie lepią, budują, wszyscy są zadowoleni, także ma to wiele zalet. My preferujemy, mówiąc my, mówię o środowisku wygenerowanym przez Fundację Earth Hand and Houses, której jestem przedstawicielem na Polskę, a która jakby ma centralę w Anglii. I już można powiedzieć kilkaset osób, które w Polsce przeszły warsztaty. Jako środowisko preferujemy kształty organiczne, czyli raczej zaokrąglone, raczej e, można powiedzieć obłe, czyli jest to podobne do tego, jak rzeźbi sama natura, jak wyglądają tunele w jaskiniach, jak y, wyglądają <clears throat> wszelkie naturalne formy, także staramy się do tych naturalnych form wrócić. Natomiast wiem, że Austriacy w Wiedniu posługują się kostką słomianą nie z powodów sentymentalnych czy jakichś może nawet niezdrowotnych, ale głównie dlatego, że jest to tanie i znakomita izolacja. I wprowadzają olbrzymie płyty szklane, aluminium, łączą to wszystko i również ta słoma, glina ubijana sprawdza się w połączeniu z najwyższego rodzaju nowoczesnością. Także można wszystko tutaj łączyć i można sobie, można zrealizować każdą formę, od form supernowoczesnych po najbardziej bajkowe realizacje. Nie ma, nie ma żadnych ograniczeń. I właściwie wszystko, co się robi, tak jak tynki czy farby gliniane, no trudno zrobić coś źle, bo wszystko ze sobą gra, nic się ze sobą nie gryzie, nie ma takich kolorów ziemi, żeby się jeden gryzł z drugim. Nie ma czegoś takiego, bo wszystkie kolory do siebie pasują. Oczywiście jest tak, że tak nawet jak w tym domku, no przeważa kolor brązowy, czyli ciemny. Na pewno drugi raz taki dom jakbym budował, to bym starał się zbudować większe okna. Myślimy może o tym zadaszeniu, takim, które tym okapie, żeby to może zrobić z poliwęglanu, no ale to są jakby pomysły na kolejne realizacje. Jak mówię, każda realizacja dostarcza pomysłów na następne i jakby słabą stroną tego, jak myślę, to jest mało światła, że jednak ciemna glina wchłania światło, także w tej chwili staramy się używać do wnętrza jasnych glin albo na przykład tynków wapiennych, tadelaku, czegoś takiego. Kostka słomiana powinna spełniać, po pierwsze najlepsze jest żyto. Żyto, które zawiera ze swojej, samej swojej natury, zawiera olejki antygrzybiczne i no dlatego jest chyba najzdrowszym materiałem i do budowy. Kiedyś nasi dziadowie używali tego do sienników i było to bardzo słuszne, na pewno lepsze od pianki poliuretanowej. Także po pierwsze powinna być żytnia, jak nie może, może być pszenżytnia, ale też mogą być inne, tylko już nie, nie jest to tak fajne i dobre. Kostka powinna być optymalnie, nie wiem, długości metra. W metrach mamy wszystkie wymiary domu, także mając kostki metrowe idziemy po prostu jak klockami Lego. Ostatnio budowałem klockami nie prostokątnymi, tylko wręcz kwadratowymi. To było bardzo ciężkie, ale też można. Także najlepiej mieć słomę żytnią, kostki długości metra. Słoma powinna być złota i to jest właśnie ten moment ryzykowny, że kiedy idziemy na sianokosy, no, powinna być piękna pogoda. A jeżeli pogoda nie jest ładna, jeżeli słoma raz, drugi zamoknie, no to wtedy po, po pierwszym deszczu taka ścięta słoma traci swoją tą złotą, złote lśnienie i robi się matowa. Jeszcze to już nie jest fajnie, nie jest dobrze, ale jeszcze może być. Natomiast kiedy znowu spadnie deszcz i miałem takie przygody w życiu, wtedy pojawiają się czarne punkty i te czarne punkty to jest grzyb i ta słoma już nie może być. Także to jest to ryzyko właśnie związane z pogodą. Także wróćmy do tego, słoma powinna być żytnia, słoma powinna, kostki powinny być długości metra, słoma powinna być złota i pachnąca. Czasem jest tak, że słoma ładnie wygląda, kostka ładnie wygląda od zewnątrz, a w środku na przykład y, jakiś zaciek wpadł i w środku gnije. Także tu poznajemy już po zapachu, wsadzamy nos w kostkę. Parę kostek można zawsze rozciąć, kiedy je kupujemy. Kolega z kohabitatu lansował teorię, że kostkę najlepiej się kompresuje, kiedy jest wilgotna i to jest prawda, bo ją się najlepiej kompresuje, tylko że wtedy ona się już nie nadaje do budowy. Słoma powinna być absolutnie sucha, dlatego tym, którzy kupują kostkę od rolnika, i radzę, żeby poszli z tym rolnikiem, bo to czasem jest kwestia tych piętnastu minut, kiedy rosa, ta wczesna rosa poranna już odejdzie pod wpływem słońca, a jeżeli ten rolnik z tą rosą zgarnie, a robią tak chociażby dlatego, żeby była większa waga kostki, bo wtedy już się kupuje na tony, kiedy się prosi, żeby to była kostka jeszcze dodatkowo maksymalnie mocno skompresowana, wtedy już trudno operować tą kostką, ceną kostki, przechodzi się na wagę. No i wtedy oczywiście rolnikowi zależy, żeby waga była jak największa, a czasem też nawet może sam myśli z siebie, że to jest dobrze, więc oświadczam tutaj, że uważam, że jest to bardzo niedobrze. Słoma powinna być pozbawiona wilgoci, skompresowana, ale bez wilgoci i oczywiście skompresowana jak najmocniej. I dlatego też jest takie ryzyko, paro, parokrotnie ludzie zamawiając czy poszukując wysoko skompresowanej kostki, Dostawali taką, ale nie orientowali się, że kostka już na sucho była ponownie kompresowana. Więc i, i wtedy pękają po prostu, pękają te rurki słomiane i izolacja gdzieś tam odlatuje. Dlatego ona powinna być maksymalnie skompresowana, ale świeża, bo wtedy zachowuje elastyczność i nawet pod tym maksymalnym ściskiem, prask wysokiego ścisku, czy ściskana na, na jak najmocniej przez te kombajny, które są powszechnie dostępne, kos-, słomki nie pękają. Ale kiedy już suchą kostkę się rozetnie i ponownie się ją kompresuje, wtedy już nie ma tej, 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 tego naturalnego oleju. W każdym razie wtedy już jest to takie skompresowana sieczka, a nie słoma zawierająca powietrze. I, i, i wyskakują nowe sytuacje, i, które są nowymi wyzwaniami, jeżeli się o tym wszystkim nie myśli, nie czuje, jak idzie woda, jak, jak się różne sytuacje tego domu zachowują, można popełnić, y, można popełnić y, nawet poważne błędy. Ja wiem, że taki dom był budowany przez pana Świderskiego pod Poznaniem, bo właścicielka przyjeżdżała do mnie zalana łzami, pytając się, czy można coś zrobić. On jej obiecał zbudować to w jeden sezon. Nie zbudował, znaczy potem przyszła jesień, przyszły przymrozki, a ściana gliniana tynkowana nie może być tynkowana, kiedy przychodzą przymrozki, bo po prostu ten mróz rozsadza tynk. Ponieważ ten tynk został w ten sposób za późno zrobiony, przyszły przymrozki, tynk, wtedy ten pan dodał cementu do gliny, glina przestała oddychać, słoma zaczęła gnić i ten dom gnije do dzisiaj. Drugi taki dom źle zrobiony jest całkiem niedaleko stąd. No i tam chyba dach został źle zrobiony. W każdym razie widać potężny zaciek, popękane ściany, więc prawdopodobnie też zła mieszanka. Wszystkim się wydaje, Wszystkim się wydaje, jakby porównują tą glinę tynkarską do gliny ceramicznej. Tu jest bardzo duża różnica, bo glina ceramiczna jest gliną bardzo tłustą, długo wyrabianą, a tutaj i wtedy ona też jest w specjalnych warunkach, musi schnąć. Tutaj używamy, właściwie każda glina się nadaje, ale musi być odpowiednio schudzona. Najlepsze są, wbrew temu też, co w różnych niestety głupich publikacjach w języku polskim się ukazuje, że gliny najlepsze są do tynków gliny tłuste, więc to jest kłamstwo. Najlepsze są gliny chude, a przynajmniej takie półtłuste. W przeciwnym wypadku taka tłusta glina wzięta z cegielni wymaga bardzo dużej ilości tego schudzacza. Czy to jest właśnie sieczka, czy to jest siano, czy to jest świeża trawa, czy to jest końskie włosie, czy piasek.
No to wszystko to jednak coś z tego musi być użyte do gliny, gdyż w przeciwnym wypadku ona zacznie pękać. Najlepiej jest po prostu wykonać, my wykonujemy takie placuszki. Pierwszy placuszek to jest czysta glina, drugi jest pół na pół z piaskiem, trzeci to jest jedna część gliny, dwie części piasku i tak dalej. A potem patrzymy, ten, który popękał, to znaczy, że był absolutnie za tłusty. Te, które nie popękały, sprawdzamy na wytrzymałość, no i który najmocniejszy, to ta mieszanka jest optymalna. Jeżeli nie, można też kawałek nie za duży otynkować, poczekać, aż tynk wyschnie, zobaczyć, czy wszystko gra, czy nic nie popękało i wtedy, i wtedy już tynkować dalej. Nie spieszyć się. Jest tak, że czasem nawet z jednego, można powiedzieć, pola w jednym kawałku, na jednym kawałku jest glina określonej tłustości, a sto metrów dalej już jest inne złoże, które już jest inne i wtedy, kiedy się nie z tego samego złoża bierze, tylko nawet właśnie oddalonego o kilkadziesiąt czy kilkaset metrów, znowu należy te próby wykonać. Nie znam ludzi, którzy by po samym tam smaku i zapachu wiedzieli na sto procent. Oczywiście w pewnym przybliżeniu ja wiem, no, że bardzo tłuste gliny to trzy, cztery części piachu, a takie, a takie, co do których w ogóle nie wiemy, czy to glina, czy piach, no to może nawet bez niczego, ale zawsze wykonuję te próby, bo miałem parę doświadczeń, że wydawało mi się, że taki mądry jestem, że bez prób mogę, a potem się okazało, że jednak lepiej było te próby zrobić, bo <clears throat> trzeba było na przykład ścianę malować na nowo, bo zaczynała pękać od, od farby glinianej, źle rozmieszanej właśnie, w złej, w złej proporcji. No, w Niemczech, gdzie tynki gliniane cieszą się dużym uznaniem i szacunkiem, takie firmy jak na przykład Praktiker oferują gotowe tynki podkładowe, gotowe tynki wykończeniowe i to są tynki już z przesianym piaskiem, z przesianą gliną. To można ciśnieniowo nakładać, posiadając taką specjalną maszynkę, która ciśnieniowo wypluwa właśnie na ścianę ten tynk rozrobiony. No ale to są wysokie ceny, tam ten, nie wiem, dwadzieścia, dwudziesto, chyba dziesięciokilogramowy worek kosztuje tam trzydzieści euro, ale to tak rzucam, bo nie, nie jestem pewien. W każdym razie no, w porównaniu z tym, że bierzemy własną glinę z własnego pola, to jednak i przeliczając, że jednak takie tynki to jest parę ton, to są poważne oszczędności. No i wtedy już trudniej z maszynami ciśnieniowymi, natomiast też są narzędzia ręczne, z których najwspanialsze to są japońskie narzędzia, którymi miałem przyjemność pracować. To jest inny rodzaj metalu użyty, inny rodzaj wygięcia, inna rączka. Pracuje się tym dwa razy łatwiej, także każdy, kto ma możliwość zdobyć Narzędzia japońskie do tynkowania, to serdecznie polecam. Sam zobaczy, jak dobre narzędzie potrafi niesamowicie ułatwić pracę. Chociażby, chociażby sam fakt, że wszystkie europejskie narzędzia mają rączkę, którą trzeba trzymać zaciśniętą ręką. Japońskie narzędzia są takie, że można pracować mając dłoń otwartą, w związku z czym nie ma tego napięcia mięśniowego w dłoni. No i proste jak cep, że wystarczy skrócić długość rączki. Nikt na to w Europie nie wpadł, tylko Japończycy u siebie, także warto korzystać z dorobku innych kultur, które też w tym temacie. Rozmawiałem z takim największym, można powiedzieć, ekspertem, czy osobą uznaną za jednego z największych ekspertów, to Bill Steen. On razem z, ze swoją żoną Atyną Steen prowadzą właśnie potężny taki ośrodek budowlany w Kalifornii. I on uchodzi w Europie, w świecie kultury zachodniej za jednego z największych mistrzów, a sam mi mówił, że jak zapoznał się z wiedzą japońskich mistrzów, to zrozumiał, jak jego wiedza jest malutka. Także to jest temat, gdzie chyba możemy się uczyć całe życie i tego życia nie starczy. Domy z gliny były budowane na całym świecie i podejrzewam, że od setek tysięcy lat. Także tu jest kwestia tylko kultur, które tą wiedzę kol- potrafiły kolekcjonować i poszerzać, i kultur, które tak jak Polska, które się tej swojej wiedzy wyrzekły i teraz musimy z obcych książek odczytywać na nowo co to, to, co kiedyś na tych ziemiach było bardzo dobrze e, rozpoznane. Sam fakt, że nawet słowo kobieta pochodzi od słowa kop. I kop to jest do dzisiaj w, w kulturze zachodniej, to jest właśnie ta mieszanka gliny ze słomą. U nas to słowo już nie istnieje. Jak ja mówię, że kop, budowanie w technice kop, nikt nie wie, o jaką technikę chodzi. A słowo kobieta funkcjonuje, czyli tu widać, że coś obumarło, coś jeszcze funkcjonuje, a teraz te, tych technik uczymy się na nowo z angielskich książek. Też się tak zdarza.